Czy czujesz, że coś cię ogranicza, trzyma w miejscu, choć pragniesz iść naprzód? Każdy z nas nosi w sobie ciężary, które potrafią stać się niewidzialnymi kajdanami. Czasem są oczywiste, jak uzależnienia, ale często ukrywają się głębiej, wpływając na nasze życie w subtelny, bolesny sposób. Zniewolenie to nie tylko nałogi widoczne dla świata, to może być perfekcjonizm, który paraliżuje strachem przed błędem. To toksyczne relacje, które wysysają energię i poczucie własnej wartości. To nieustanne poczucie winy, które szepcze, że nigdy nie jesteś wystarczająco dobry. To lęk przed samotnością, popychający do kompromisów wbrew sobie. To ciągłe szukanie akceptacji u innych, zamiast odnaleźć ją w sobie i w Bogu. Biblia mówi o grzechu, ale często myślimy o nim tylko w kategoriach moralnych błędów. Grzech to jednak głębsza rzeczywistość. To rana w naszej duszy, która krwawi w ciszy, oddzielając nas od źródła życia i pokoju. Zło jest przebiegłe. Nie zawsze przychodzi z hukiem, często wkrada się po cichu, obiecując ulgę, pocieszenie czy kontrolę. Zaczyna się niewinnie, a kończy na lęku, wstydzie i poczuciu beznadziei, tworząc coraz ciaśniejsze pęta. Ale jest dobra nowina. Nie jesteś sam w tej walce. Jezus przyszedł na świat nie po to, by cię osądzić czy potępić za twoje rany i zniewolenia. Przyszedł, by przynieść uzdrowienie, wolność i nowe życie. Jego miłość jest silniejsza niż każdy lęk i każdy wstyd. On widzi twoje serce, zna twoje zmagania i pragnie cię uwolnić. Jego obietnice są pewne i dają prawdziwą nadzieję. Pismo Święte przypomina nam o Bożej miłości i mocy. Nie lękaj się, bo cię wykupiłem, wezwałem cię po imieniu, jesteś mój. Is czterdzieści trzy jeden. Ta prawda przypomina, że należysz do Niego, a nie do swoich lęków czy nałogów. Jezus powiedział: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. J I osiem trzydzieści dwa. Uświadomienie sobie, co nas zniewala, nazwanie tego po imieniu, to pierwszy, kluczowy krok do odzyskania wolności. Prawda o naszych zmaganiach, wypowiedziana w świetle, traci swoją niszczycielską moc. Chcę cię dziś zachęcić do prostego, ale potężnego ćwiczenia. Znajdź chwilę ciszy, usiądź w spokoju i bądź szczery ze sobą i z Bogiem. Zapytaj głęboko w sercu, co mnie naprawdę zniewala, co odbiera mi pokój i radość, co trzyma mnie w lęku lub wstydzie.
Nie oceniaj się. Po prostu słuchaj. Weź kartkę i długopis. Zapisz wszystko, co przychodzi ci na myśl. Te oczywiste rzeczy i te ukryte. Nazwij te więzy po imieniu. Ujawnij je przed sobą i przed Bogiem. Kiedy już nazwiesz swoje zniewolenia, oddaj je Bogu w modlitwie. Powiedz Mu o swoich zmaganiach, o bólu, o wstydzie. Poproś Go o pomoc, o siłę do walki, o uzdrowienie. Oddanie Mu swoich ciężarów to akt zaufania i poddania się Jego uzdrawiającej mocy. To nazwanie i oddanie to potężny pierwszy krok na drodze do wolności, którą Jezus dla ciebie przygotował. Nie zatrzymuj tego w sobie. Ujawnienie w świetle prawdy i miłości Bożej rozprasza ciemność. Pamiętaj, że zawsze jest wyjście. Twoja przeszłość, twoje błędy, twoje rany. One nie definiują twojej przyszłości. Bóg pragnie, abyś żył w pełni, wolny od ciężarów, które cię przygniatają. Droga do wolności może być procesem, ale każdy krok w kierunku prawdy i światła przybliża cię do celu. Jeśli czujesz, że potrzebujesz wsparcia, szukaj go. Rozmawiaj z zaufaną osobą, z duszpasterzem, terapeutą. Nie musisz iść tą drogą sam. Zrób ten pierwszy krok dzisiaj. Nazwij, oddaj i zaufaj, że Bóg jest z tobą w każdym momencie tej podróży ku wolności.